No witam panowie, bo pytacie się, bo tutaj następni ludzie się pytają, kiedy zrobimy grilla dla fanów. Ogólnie są plany, żeby zrobić dla was taki zlot fanów z grillem. Jeszcze nie wiem gdzie, co i jak, nic nie wiem jeszcze. Dopiero tak myślę na 1 czy może czerwca, czyli na Dzień Dziecka. Ale jeszcze nie wiem na ten temat dokładnie, bo jak się pracuje, to nie ma czasu po prostu. Postaramy się tu ogarnąć, żeby zrobić jakiegoś grilla dla was, dla fanów, ale dopiero 1 czerwca. Sorry, ale trochę musimy poprzesuwać, bo my też mamy swoje plany. Nie możemy rezygnować z swoich planów, bo wy pchacie się tym, że zróbcie teraz z fanami grilla. Na razie przesuwałem na 1 czerwca. Jeszcze nie jest dokładna, oficjalne to nie jest jeszcze, ale tak planuję, żeby na 1 czerwca zrobić coś takiego. Jeszcze nie wiem gdzie i jak. Jak coś będę wiedział na ten temat więcej, to po prostu dam wam znać na filmie, info zrobię co i jak. Bo wiem, że dużo ludzi pisze teraz, czy robicie dla fanów grilla. Nie robimy, bo mamy inne plany. Sorry, że tak was może niby olewam, ale nie olewam, tylko mam swoje po prostu plany do zrobienia, a nie takie jak te. Już kiedyś robiliśmy ogólnie grilla dla fanów. Nie wiem, czy pamiętacie, ja już nie pamiętam. Robiliśmy to w Arturówku. Ile osób przyszło? Bardzo malutko. To nie wiem, czy jest sens robienie ogólnie coś takiego grilla dla fanów. Jak wcześniej było mało ludko przyszło, to nie wiem, czy jest warto w ogóle świeczki coś w tym kierunku robić. Ogólnie daję info następne. W następnym odcinku dam po prostu info dokładne, kiedy zrobiłem sobie dla was, dla fanów zlot z grillem. Bo na razie, tak jak mówię, na razie w tą sobotę jesteśmy zajęci, nie mamy czasu, żeby zrobić dla was ogólnie grilla dla fanów w Łodzi. Sorry, ale ja mam już ustalony dzień, ustawiony, nie chcę rezygnować. Po prostu musi czekać do 1 czerwca. Sorry. Mogliście się wcześniej odezwać, to byśmy jeszcze to zrobili, a za późno się odzywacie, już plany mamy zrobione.
Wycofać tych planów nie możemy. Pozdrawiam, miłego dnia. Elo.